Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów ze świata gier. Dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy, tak więc nie zapomnij ocenić materiału. A my jedziemy z pierwszym newsem, czyli Game Pass z rekordową liczbą abonentów w ciągu jednego dnia za sprawą jednej gry. A mówię tu oczywiście o Starfield, który miał premierę na Game Passie Day One, czyli od dnia premiery szóstego września. No i powiem Wam tak, jest to dosyć logiczne, no bo ludzie pomyśleli, ej, po co mam kupować Starfielda za trzy stówki, skoro mogę kupić Game Passa za powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści złotych, czy ile to tam kosztuje, wypróbować grę, jeżeli mi nie podejdzie, to zrezygnuję z Game Passa i tym samym zaoszczędzę dwieście, po, powiedzmy pięćdziesiąt złotych. A jeżeli mi podejdzie, no to dalej będę wykupywał, czy wykupywała Game Passa. No więc Satya Nadella, dyrektor generalny Microsoftu, podzielił się pewnymi informacjami podczas telekonferencji podsumowującej wyniki Microsoftu. No więc Xbox wygenerował prawie cztery miliardów, miliardy dolarów e, przychodu, czyli prawie dziesięć procent więcej niż w analogicznym okresie w zeszłym roku. No i wszystko prawdopodobnie dzięki Bethesdzie i um, Starfieldowi. Niestety hardware nie ma się tak dobrze, ponieważ sprzedaż konsol spadła o siedem procent, a wszystko to za sprawą PlayStation pięć oczywiście. E, no i zobaczymy, jak dalej będzie miała się przyszłość Game Passa i Xboxa. Generalnie myślę, że PlayStation króluje, a wy możecie mi w komentarzu napisać, czy jesteście Team Xbox, czy Team PlayStation, czyli Team niebieski, czy Team zielony. A teraz mam dla Was ciekawostkę ze świata Alana Wake'a, ponieważ właśnie zobaczyliśmy, jak wygląda gra w technologii D L S S trzy i pół i powiem Wam, robi wrażenie. Alan Wake ma premierę dwudziestego siódmego października i właśnie opublikowano obszerny materiał wideo, w którym omówione zostały dobrodziejstwa, jakie do gry wniosą wykorzystane przez zespół Remedy Entertainment technologie Ray Tracingu i D L S S trzy i pół z rekonstrukcją promieni. Oczywiście porównanie możecie zobaczyć na ekranie i widać je gołym okiem. Ray Tracing zapewni nie tylko realistyczne oświetlenie i cienie, ale również odbicia, między innymi w kałużach czy na szklanych powierzchniach. Robi to naprawdę wrażenie. Nvidia przekonuje, że dzięki technologii D L S S trzy i pół wartość F P S-ów może wzrosnąć nawet o pięćset procent. Tak jak powiedziałem, Alan Wake zadebiutuje dwudziestego siódmego października, a pierwszych recenzji możemy spodziewać się już dwudziestego szóstego października około piętnastej. No właśnie, klatki na sekundę w Alanie Wake'u dwa mogą przyprawić naprawdę o ból głowy i stworzyć nie jeden koszmar, ponieważ wymagania sprzętowe, oficjalne wymagania sprzętowe, które podało nam studio Remedy, no, robią wrażenie. E, powiem Wam tak. Teraz na ekranie widzicie zalecane wymagania sprzętowe do Alana Wake dwa. Mój komputer mieści się mniej więcej w trzeciej lub czwartej kolumnie, gdzieś pomiędzy. Powiem Wam szczerze, że nie są to małe wymagania sprzętowe i niewielu będzie graczy, którzy będą mogli cieszyć się wszystkimi wspomnianymi przed chwilą nowościami związanymi z graficznym ulepszeniem Alana Wake'a dwa. No a jeżeli masz peceta na tyle mocnego, aby uciągnął Alana Wake'a dwa w cztery K, ray tracingiem i wszystkimi tymi bajerami na maksymalnych detalach, no to pochwal się w komentarzach, no bo jest czym. A teraz mam dla Was garść nowych plotek związanych z G T A sześć i tutaj zaznaczę, są to plotki niczym niepotwierdzone, ale gram kropka p l stwierdzili, że, e, skompilują taki, taką, wiecie, no kompilację, no inaczej się tego nie, nie da nazwać. No i tak jak, e, możemy przeczytać, nowości, G T A sześć, fizyka wody. Tym konkretnym elementem, czyli wodą, zajmuje się dedykowany pododdział studia Rockstar San Diego. dwudziestu inżynierów pracuje nad silnikiem Rage Technology Group. No i powiem Wam tak, ma to być symulacja wody, jakiej jeszcze nie widzieliśmy w grach i to dzięki temu różni ludzie, insiderzy i gracze, suge-, to może sugerować, że woda będzie miała bardzo ważny element w G T A sześć. Będziemy mogli prawdopodobnie bawić się w jakieś sporty wodne i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem G T A sześć będzie tak mocno rozbudowane, że jest to mega prawdopodobne. Fizyka pojazdów. Kolejną bardzo ważną kwestią w grze typu G T A sześć jest fizyka pojazdów. No tak, Grand Theft Auto. Po prostu, no inaczej się tego nie da, e, nazwać. No i tak, według wycieku deweloperzy mieli przebudować system, e, samochodów, system pojazdów, system fizyki pojazdów, tak aby osiągnęły większy realizm. W tym celu między innymi zwielokrotniono liczbę wielokątów odkształceń powstających w wyniku zderzeń, aby te lepiej oddawały rzeczywistość. Czyli po prostu uderzysz bokiem, no to bok samochodu będzie zniszczony, uderzysz tyłem, no to tył będzie zniszczony. Modyfikacje pojazdów mają wpływać nie tylko na ich wygląd, ale również na komfort i szerzej pojęte doświadczenie. Dla przykładu zamontowanie spoilera ma nam przydać się podczas prowadzenia auta w czasie burzy. Nie wiem dlaczego, no ale okej, nie wiem co ma spoiler do prowadzenia samochodu w czasie burzy. Może wy, drodzy automaniacy, mnie oświecicie. System oświetlenia. W G T A sześć ma by, G T A sześć ma być pierwszym tytułem w serii, który zaoferuje fizyczne symulowa-, fizycznie symulowane światło. No, jest to możliwe dzięki Physics-Based Rendering i użyto tego w Red Dead Redemption dwa, które naprawdę wyglądało świetnie jak na dwa tysiące osiemnasty rok i trochę podrasowana technologia w G T A sześć może s-, może pokazać nam po prostu nowy cud. To może być graficzne Graficzny przełom i, i tyle. No i system pogody. W grze pojawi się realistyczny system pogodowy, który wpłynie zarówno na środowisko, jak i na samą rozgrywkę. Cytując um, wyciek, podmuchy wiatru będą taranować roślinność i tworzyć fale, które zakłócą spokój plaży. Powiem wam, że czegoś takiego mi brakuje. Deszcz i wiatr będą wiały, miały wpływ na prowadzenie samochodu podczas szybkiej jazdy. W końcu, bo do tej pory chyba nie było gry, mogę się oczywiście mylić, która by coś takiego miała. Wschody i zachody słońca będą bardziej realistyczne niż kiedykolwiek, zaś noce bardziej niepokojące. Czyli no co, nocą będą wychodziły na może na miasto czy na ulicę zwierzęta. To byłoby coś mega interesującego. No i teraz przechodzimy do Spidermana, ale najpierw chciałbym zaprosić Was do strony eneba kropka com, do której link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na wszystkie Spidermany. Miles Morales, Spider-Man Remaster, Spider-Man dwa i wiele, wiele innych. Możecie kupić za śmieszne pieniądze gry, w które nie dane było Wam zagrać przed premierą Spidermana. A może chcecie poznać historię Spidermana i Milesa Moralesa przed Spider-Manem dwa. Jest to idealna okazja. Przypominam link w opisie, a teraz temat dnia, czyli prawdopodobnie zasugerowano nam potencjalny spin-off z Venomem do Spidermana dwa. Twórcy gry nie zaprzeczają, ale też nie potwierdzają. Okazuje się, że gra z Venomem ze Spider-Man dwa na kształt Milesa Moralesa może się wydarzyć. Twórcy chcą jednak poczekać na reakcję fanów. Jest to news z dwudziestego października, czyli właśnie z dnia premiery Spider-Mana dwa. Tak więc jest on trochę stary, ale jest mega ciekawy, ponieważ w rozmowie z Insider John Paquette, senior narrative designer, czyli taki szef do spraw narracji w grze, czyli po prostu do spraw historii, fabuły. Studia Insomniac wyjaśnia, że spin-off z Venomem w roli głównej nie jest wykluczony. No i to oto co powiedział. Oto co robimy. Skupiamy się na Spider-Manie dwa i będziemy czekać na reakcję fanów. No tutaj mogę Wam zdradzić, po pięciu dniach reakcja fanów jest niesamowita. Jest to pretendent, zdecydowany pretendent do gry roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, aczkolwiek gra ma swoje błędy. Będziemy słuchać fanów i zadamy sobie pytanie. Dobra, czego naprawdę chcą fani? Porozmawiamy o tym, gdy wszyscy będziemy mieli czas na sen i wakacje. Myślę, że fani chcą spin-offu z Venomem w roli głównej. To będzie mega ciekawe doświadczenie. E, tak jak powiedziałem w filmiku z Kocham Kino, nie grałem jeszcze do końca w tą grę, nie przeszedłem całej fabuły, jestem mniej więcej w połowie, tak więc nie wiem, jak skończyła się historia Venoma i proszę e, Mi to nie przeszkadza, ale może innym będzie przeszkadzał spoiler dotyczący fabuły, tak więc jeżeli się jakieś pojawią, no to od razu mm, komentarze zostaną usunięte, a ich użytkownicy, no, wyciszani, że tak brzydko powiem. Em, no i ja bym chciał zobaczyć taką gierkę, takie D L C z Venomem w roli głównej, kilka misji, dziesięć godzin fabuły, mega fajne. Po prostu ta sama historia, ale z punktu widzenia Venoma. Wow, po prostu wow. Daj mi znać, czy też byłbyś chętny na taką gierkę. Na razie.